Witam. Wczoraj odbyło się losowanie 1/8 Ligi Europy. Niestety nie wzięła udziału w nim Legia Warszawa, która w poprzedniej rundzie odpadła z Ajaxem Amsterdam, ale można być zadowolony z postawy legionistów nie tylko w meczu z Ajaxem, ale i w całym sezonie europejskich pucharów, a patrząc na to, jak dobrze radzą sobie w tym sezonie Lechia, Jagiellonia i Lech, można mieć nadzieję, że w następnym sezonie nie tylko Legia, ale więcej drużyn z Polski pokaże się z dobrej strony w Europie. Poczekamy, zobaczymy, a my tymczasem wracamy do Ligi Europy. Na szybko przedstawię Wam pary 1/8 i powiem, kto jest w nich według mnie faworytem. Ale tu zaznaczam, że typowanie Ligi Europy jest bardzo trudne, bo często kluby z lepszych lig jak angielska czy niemiecka wystawiają tutaj w meczach rezerwy. Pierwszy dwumecz Celta Vigo kontra FK Krasnodar. Tu bym stawiał, że wyjdzie Celta Vigo. Dlaczego? Dlatego, że kluby z Hiszpanii zawsze dobrze sobie radziły w Lidze Europy, a teraz Celta została jedyną hiszpańską drużyną, więc myślę, że będzie w jakimś stopniu tu ratowała honor Hiszpanii. Apoel Nikozja kontra Anderlecht Bruksela. Ten mecz nie wydaje się być mega emocjonujący i tu myślę, że faworytem jest Anderlecht Bruksela i Anderlechtowi też będę tu kibicował, bo myślę, że wszyscy doskonale wiemy, kogo w składzie ma drużyna ze stolicy Belgii. Kolejne starcie za to wydaje się być mega emocjonujące, bo zmierzą się w nim dwa kluby z Niemiec i jednocześnie dwa kluby z tego samego landu, a więc Schalke Gelsenkirchen i Borussia Mönchengladbach. A patrząc na to, że zarówno Schalke, jak i Gladbach w tym sezonie Bundesligi nie radzą sobie najlepiej, to tym bardziej można mieć pewność, że oba zespoły będą chciały się tu pokazać z jak najlepszej strony. Takie mecze derbowe jest zawsze ciężko typować, ale uważam, że minimalnie większe szanse ma Schalke i na nich będę tu głosować. Czwarty dwumecz to kolejne wielkie emocje i chyba największy hit tej fazy rozgrywek. Zmierzą się w nim dwie bardzo znane w Europie marki: Olympique Lyon i AS Roma. Co ciekawe, w kadrach obu tych drużyn mamy Polaków, bo w Lyonie jest to Maciej Rybus, a w Romie Wojciech Szczęsny. Zarówno Roma, jak i Lyon bardzo poważnie traktują obecny sezon Ligi Europy, bo Roma wyeliminowała inną mocną drużynę, hiszpański Villarreal, natomiast Lyon po prostu zmiażdżył, przejechał się niczym walec po holenderskim AZ Alkmaar, bo wygrał w dwumeczu 11-2.
Tak jest, 11-2. Także tu zapowiadają się niesamowite emocje i szkoda, że te drużyny spotkają się już teraz, bo jedna niestety będzie musiała tutaj odpaść. Ja osobiście trochę większe szanse daję tutaj Romie, ale tu może się naprawdę wszystko wydarzyć. Kolejne starcie to FK Rostów kontra Manchester United i nie oszukujmy się, tu zdecydowanym faworytem są Czerwone Diabły, ale United na pewno z losowania być zadowoleni nie mogą, bo czeka ich daleka podróż do Rosji i walka z nieobliczalnym Rostowem, który, przypomnę, niedawno wygrał w Lidze Mistrzów z Bayernem Monachium 3-2. Kolejny dwumecz zapowiada się emocjonująco, bo zmierzą się w nim grecki Olympiakos i turecki Besiktas, a jak wiemy, Grecy i Turcy za bardzo za sobą nie przepadają. Co ciekawe, w poprzedniej fazie Olympiakos wyeliminował inną turecką drużynę, Osmanlispor, ale Besiktas to już inna para kaloszy, a patrząc na to, że oba zespoły prowadzą w swoich ligach, to możemy być pewni emocji, ale uważam, że tutaj faworytem będzie Besiktas, który bardzo dobrze pokazał się w Lidze Mistrzów i mało co prawie nie wyszedł ze swojej grupy. W tej fazie Ligi Europy będziemy mieć niemiecki pojedynek, ale będziemy również świadkami pojedynku belgijskiego, ponieważ w przedostatniej parze KA Gent zagra z KRC Genk. No i w sumie trochę śmiesznie się złożyło, bo obie drużyny podobnie brzmią, Gent i Genk. Tutaj stawiałbym bardziej jednak na Gent, który rok temu wyszedł nawet z grupy Ligi Mistrzów, a w tym sezonie sprawił kolejną sensację, bo przed kilkoma dniami, przypomnę, wyeliminował z Ligi Europy faworyzowany Tottenham Hotspur. I ostatnia już para, a w niej FC Kopenhaga i pogromca Legii Ajax Amsterdam. I tu faworytem jest raczej Ajax i tu na pewno będę im kibicował, żeby drużyna, z którą odpadła Legia, doszła jak najdalej w tej edycji. No i to już wszystkie pary, także w tym odcinku przedstawiłem moje typy. Jestem bardzo ciekaw, ile zespołów, które przejdą do ćwierćfinałów, uda mi się poprawnie wytypować. Liga Europy oczywiście nie jest aż tak emocjonująca jak Liga Mistrzów, ale jest w niej naprawdę o co rywalizować, bo przypomnę, że jej zwycięzca zapewni sobie automatycznie udział w następnej edycji Ligi Mistrzów. No i jestem ciekaw, kto wygra tą edycję. Może Schalke, może Roma, może United, ale myślę, że zdecydowanym faworytem tych rozgrywek jest jednak Manchester United. A co ciekawe, w obecnych rozgrywkach Premier League Czerwone Diabły są dopiero na 6. miejscu, a tylko najlepsza czwórka z Anglii zagra w Lidze Mistrzów, więc kto wie, być może Manchester United zapewni sobie udział w Lidze Mistrzów tylnymi drzwiami poprzez Ligę Europy. Poczekamy, zobaczymy. Ja natomiast dziękuję Wam za ten odcinek i zapraszam na kolejne. Trzymajcie się. Cześć!